Witajcie! Ostatni dysk z Overdrive Special Starter Setu jako jedyny nie ma właściciela w Dynamite Battle. Nie oznacza to jednak, że Savior Perseus jest mniej ciekawy. Piękny rekolor z przydatnymi częściami. Omówmy je więc po kolei. W końcu dostajemy limitowanego Perseusa w normalnym wydaniu. I tutaj wygląda dużo lepiej niż droga limitowana edycja. Kolory fajnie ze sobą współgrają, a brokat pięknie mieni się na lekko przezroczystym tle. Jest to core o tyle ciekawy, że mamy tu dodane całkiem sporo metalu. Należy przy tym pamiętać, że słabo tutaj z równomiernym rozprowadzaniem ciężaru. Zamiast staminy czy defensywy używajcie go w ataku. A atak to omawiany ostatnio Savior. Wspomniałem w recenzji Valkyrie, że jest to całkiem niezły atak. Ścierająca się guma nadal jest tu wadą. Jednak jeśli lubimy go używać, to dobrze mieć zapasowy i nie musieć kupować tego samego dysku dwa razy. Dobrze, że mamy zapas w tym zestawie. Do tego wygląda naprawdę super w takiej palecie barw. Brawo Takara. Armor to ten sam przypadek co Fenixie. Nie jest to nowość, jednak ciężar i kształt jest idealnie dopasowany pod Blade. Jeśli dodawać znane części wcześniej, to właśnie w ten sposób. Giga to natomiast genialny disk do staminy i defensywy. Zachwycałem się nim już, gdy debiutował. Zachęcam do sprawdzenia recenzji Cyclone Ragnaroka, gdzie niemal postawiłem mu pomnik. W recenzji Roar Bahamuta było to samo. I wciąż jest nie inaczej. Jeden z najlepszych dostępnych disków i każdy powinien mieć go w kolekcji. Na koniec coś, co spędzało sen z powiek wszystkim fanom. Bearing Dash. Gdy słyszymy takie zestawienie, mamy wrażenie, że będzie to coś zbyt mocnego. Jeden z najlepszych staminowych driverów z łożyskiem. Na szczęście nie jest to standardowy dash. Jak widzicie, mechanizm jest pomarańczowy, co oznacza, że będzie to coś pomiędzy dash a zwykłym. Sprężyna nie jest też tak gruba jak w standardowym dash. Różnica między nimi jest naprawdę nieduża. Oczywiście warto mieć go w kolekcji, nawet jeżeli byłby normalny, bo łożysko chodzi świetnie i doskonale wspomaga staminę naszego dysku. Savior Perseus to dość dziwne połączenie. Atakująca góra i wytrzymałościowy dół. Są to jednak rzadkie i dobre części, które na pewno przydadzą się każdemu graczowi. Dodatkowo są okraszone świetnymi kolorami, co jest kolejnym dużym plusem. Jest to ostatni dysk z Overdrive Special Starter Setu i kolejny, którym się zachwycam. Naprawdę, nie wiem, czy był tak fajny zestaw w burstach do tej pory. Jeśli podoba mi się nawet ostatni Bey, to musi być coś na rzeczy. Dajcie znać, co sądzicie o nim i o całym secie w komentarzach. Trzymajcie się i do kolejnego filmu. Na razie.